Chyba tak, rzeczywiście to były bardzo takie podniosłe dni i wspominam pięknie te pierwsze dni kwietnia. Taki rodzaj no, wzmożenia duchowego i tej obecności, obecności takiej atmosfery, która właściwie była, na chwilę zawiesiła normalny bieg zdarzeń. Tak? To mhm. są takie wydarzenia, że nagle został uchylony kalendarz, on jakby sobie gdzieś te godziny cykały, a myśmy byli zawieszeni w jakimś takim stanie czuwania, modlitwy, euforii, jakiegoś takiego rozpamiętywania. Wtedy wszystkie stacje telewizyjne, wszystkie media cały czas mówiły, wspominały, pokazywały te obrazy, dzieliły się świadectwami i to, to, to rzeczywiście był, był taki specjalny czas. Dziś po dwudziestu latach oczywiście pewnie niewiele zostało z tego, z tej atmosfery. No jesteśmy o dwadzieścia lat starsi. Wtedy dzieciaki, które miały po pięć sześć lat, które nie pamiętają Ojca Świętego, dzisiaj żyły już w innej Polsce.